Wróciłam już do domku, moi drodzy. Teraz tak sobie siedzę na balkonie. A Karli też, nie wiem, nie widać go, <laughs> ale siedzi tutaj koło mnie. Już ciemno jest. Już mi lampka solarna nie działa. W każdym razie siedzi i patrzy sobie tutaj przez balkonik. A zapomniałam Wam powiedzieć, że dzisiaj na śmietniczku znalazłam dwie ramki. Takie małe. Już jedną pomalowałam na biało i w rogu będzie aniołek, który dostałam od Asi. Też jest na biało pomalowany. Będzie taka słodziutka rameczka. Fajnie zrobiona. A była taka jakaś firmowa z jakimiś dziwnymi napisami, więc no, przerobiłam. Już znalazłam pomysły na część prezentów od Asi. No, znalazłam tam taki trochę przykry dla mnie komentarz, że ludzie wysyłają mi śmieci i robią z mojego mieszkania kontener. Po pierwsze, osoby, które mi wysyłają te rzeczy, pytają mnie, czy ja je chcę. I jeżeli widzę w nich potencjał, to po prostu zgadzam się na to, żeby, żeby mi je wysłały, bo i tak by je wyrzuciły, a ja po prostu je przerobię i coś z nich stworzę. Ja to lubię robić, lubię ratować przedmioty i cieszę się, że ktoś również ratuje razem ze mną. No ja rozumiem, że niektóre osoby nie widzą tego, co ja, że potrafię z tego coś wyczarować. No, każdy z nas ma inną wyobraźnię. Ale dobrze, nie o tym. A i znalazłam jeszcze książkę. To też prawo przyciągania, moi drodzy. Ponieważ cały czas chcę wam zrobić ten filmik o Mysłowicach, ten spacer stworzyć. Coś fajnego. Więc mówię, skąd ja mam wziąć te wiadomości o tych Mysłowicach? Jest na Facebooku grupa Detektyw Historyczny i to są pasjonaci Mysłowic.
Bardzo prężnie działają, już Wam o nich mówiłam. I tam, tam widzę parę ciekawych informacji, które mogłyby mnie zainspirować do poszukiwania dalszych wiadomości na ten temat. Ale znalazłam książkę na śmietniku Historia Mysłowic. No, takie świeże dość wydanie. I bardzo, bardzo mnie to ucieszyło, że mam materiały do stworzenia Wam takiej dość, mam nadzieję, że profesjonalnej historii Mysłowic, że coś, coś Wam ciekawego będę mogła opowiedzieć. I jeszcze przypomniałam sobie, że mam też taką książkę Historia porcelany państwa Gatysów i też stwierdziłam, że też zrobię filmik Wam o porcelanie bogucickiej. I jeszcze jeden filmik, który chcę zrobić, to o historii chleba, do, do czego zainspirowało mnie to, e, e, zainspirował mnie dziwny przedmiot drewniany, który wygląda jak wieniec chlebowy z przybitym chlebem. Ja sobie to zostawiłam, to jest w mojej kuchni. I tak sobie stwierdziłam, że muszę coś się na ten temat dowiedzieć i jak szukałam wiadomości o tym, to znalazłam historię chleba. Jest też Muzeum Chleba, zdaje się, że w Radzionkowie. Kiedyś się pewnie wybiorę. No i zobaczymy, czy, czy, czy coś tam, jakieś wiadomości. Może wezmę ten, to urządzenie, czy nie urządzenie, tylko przedmiot. Może ktoś mi coś na ten temat opowie, może jest tam jakiś kustosz muzealny i, i wyjaśni mi, na czym polegało to, to ta, ta, ta tradycja. Bo podejrzewam, że to jest jakaś tradycja. Się zastanawiam, czy to nie jest taki wieniec, taki ozdobny w jakiejś piekarni, albo wieniec ślubny, witanie chlebem i solą. Nie tylko ślubny, tylko gościnny. No, być może jest to też do tego służyło. Dzisiaj wyjątkowo piję sobie piwo takie typu smakowych, Desperado, czy jakieś inne, nie, chyba jakieś tam w lodówce leżało. <laughs> Moja córka kiedyś coś chyba kupiła i piję je dlatego, że coś mi ostatnio nerki Tak jakoś mnie pobolewają przewody moczowe, i, a piwo czyści też y, y, drogi moczowe, więc stwierdziłam, że dzisiaj sobie wyjątkowo wypiję, jest gorąco i y, właśnie sobie tutaj taki, taki zrobiłam wieczór, no, <laughs> piwny, że tak powiem. Muzyczkę sobie puściłam. I tak sobie siedzę i słucham. No i tak, aha, i dwie ramki znalazłam i znalazłam tą książeczkę, więc już mam pomysły dla Was na jakieś ciekawe filmiki edukacyjne. I na, tam, gdzie świeci się ostatni balkon, tam mieszka taka dziewczynka. I ona ostatnio, jak szłam z, z Karlim, powiedziała mi: dzień dobry, bardzo piękny piesek. Nie? I jeździła na takim jakby trójkołowym urządzeniu przypominającym hulajnogę trójkołową, bez napędu, odbijała się tylko nogami. Zawróciła na tym y, y, rowerku, tej hulajnodze za jakiś czas i znowu podjechała i znowu mówi, że mam pięknego pieska i taka bardzo rezolutna. Właśnie tam w tym, na tym balkonie. I dzisiaj idę i słyszę, że ktoś mi mówi: dzień dobry, dzień dobry. A to, to ona z balkonu mówiła do mnie i się uśmiechała. Taka siedmiolatka chyba, sześć, siedem, siedem chyba lat. Bardzo rezolutna. I to już chyba był mój trzeci albo czwarty kontakt z nią i, i taka miła dziewczynka. Fajnie nam się tak rozmawia, tak właściwie krótko, bo tylko tak przechodzę z psem. No i tak no zastanawiam się cały czas nad y, tymi zajęciami edukacyjnymi dla dzieciaczków, tylko nie wiem, jak się za to zabrać. Y, nie mam żadnego szkolenia, mam tylko wyobraźnię i pomysły. Y, chciałabym robić raz na tydzień, raz na dwa tygodnie w soboty, kiedy rodzice chcieliby troszkę odpocząć albo wyjść z dziećmi, albo iść na zakupy i zostawić pod opieką kogoś takiego malucha. I, i chciałabym zrobić takie zajęcia kreatywne, ale, ale ja nie wiem, czy ja się nadaję. No chciałabym, no. Mam jakiś kontakt z tymi dzieciaczkami i chyba bym dała radę, tylko się boję, że, że po prostu mnie to przerośnie. Zresztą ja się wszystkiego boję. I tak stoję w miejscu i stoję.
Jakiś pan sobie idzie. Cicho jest, tak spokojnie. Fajną muzyczkę sobie puściłam. Taką dość energiczną. Z uchem jest raz lepiej, raz gorzej. Dzisiaj było, rano było bardzo źle, bo prawie nic nie słyszałam, a teraz już mnie troszkę popuściło. Już nie wiem, od czego to zależy. Biorę kropelki z antybiotykiem, biorę akustonę, wkładam sobie geranium do ucha i jest, raz jest lepiej, raz jest gorzej. No i, i tak, moi drodzy. I tak sobie siedzę i powiem wam, że dobrze mi tak sobie posiedzieć, tak pomyśleć, nie mieć jakichś takich bardzo odpowiedzialnych rzeczy na głowie albo mniej odpowiedzialnych. Córka na wakacjach. Ja nie muszę się martwić obiadami, sprzątaniem, nawet praniem, bo nie mam pralki. <laughs> Nie no, będę musiała iść do rodziców i zrobić pranie. Tym bardziej, że no, troszkę, troszkę się już nazbierało od tego czasu, jak się zepsuła. No i co? Jutro pojadę na działkę na cały dzień. Tak, taki mam plan. Ciekawe, czy mi się uda. Dzisiaj miałam tyle pomysłów w związku z tymi prezentami od, od Was. I już je przygotowałam, już są przygotowane dwie kropielniczki, jedna lampa, jedna paterka z aniołkiem, tak jak Wam pokazywałam. I no ale po prostu jakoś tak się dziwnie, słabo poczułam, taka energia mnie jakaś opuściła w pewnym momencie, że się położyłam na chwilę i jak się położyłam, to obudziłam się o dziewiętnastej i szybko na tą działkę, żeby jakoś tak te kwiatuszki podlać, bo ja mam coś takiego, że każda żywa istota, która jest, nie wiem, zależna od człowieka, tak jak pies lub kwiaty w ogrodzie, które zasadziliśmy, potrzebuje nas, bo sprawiliśmy, że O, te istoty y, są przy, z nami, przy nas, więc jeżeli cierpią, to ja cierpię razem z nimi. Jestem na tyle wrażliwa, że, że to po prostu odczuwam gdzieś tak wewnętrznie. I ja tak pomyślałam, bo mogłabym na tą działkę jechać jutro rano, ale ja sobie pomyślałam, że jeżeli te kwiaty przez taki upał, przez cały dzień nie miały wody i one tam podsychają i umierają z pragnienia, to ja po prostu musiałam tam jechać i musiałam to, to podlać. Po prostu no nie dało się inaczej. I tak mam właściwie ze wszystkim, że y, y, jeżeli czuję czyjeś takie cierpienie, to po prostu y, czuję to bardzo wewnątrz siebie. I, i też na, na mojej terapii też to bardzo przeżywałam. Nie umiem się tak wyłączyć, żeby, żeby nie przeżywać z kimś. I, I teraz ostatnio było tego za dużo i niestety musiałam z tej terapii zrezygnować. Hmm. Może dlatego, że y, sama dość y, mocno byłam pokiereszowana przez ostatnie miesiące i nie przeszłam tej żałoby i podejrzewam, że póki jej nie przejdę, nie wyrzucę z tego wszystkiego z siebie, to, to będę się tak troszkę męczyć. Być może dlatego boli mnie też to ucho, że gdzieś wyrzucam z siebie gdzieś te negatywne emocje. Jedna lampka solarna świeci. Hmm. Fajna ta muzyczka, nie wiem, czy słyszycie. Taki fortepian. Kiedyś oglądałam e, film, piękny film, e, polecam wam, pod tytułem Fortepian. Właśnie o e, dziewczynie upośledzonej, y, która y, została wydana za mąż, to był chyba osiemnasty albo dziewiętnasty wiek, za mężczyznę, który mm, miał posiadłość na jakiejś wyspie. Ona była taką panienką z dobrego domu i grała na fortepianie i została do niego, do tego męża wysłana i wzięła ze sobą fortepian i ciągle grała na tym fortepianie. Później się zakochała w mężczyźnie, który tam pracował. Piękny romans taki. Polecam wam ten film. I tam jest właśnie przepiękna muzyka na fortepian. Przepiękna. Nie wiem, kto ją skomponował. Musiałabym sprawdzić, ale, ale po prostu cudowna. Cicho dzisiaj na tym moim osiedlu. Zresztą zawsze jest cicho.
Śpiewam sobie, Karli się na mnie patrzy. Bo mruczę. Dzisiaj mu kupiłam taką pyszną karmę w puszeczce. On chyba takich nie jadał, bo ja nie wiedziałam, żeby rodzice mu dawali coś takiego, bo on zawsze tą suchą karmę, a dzisiaj mu kupiłam wołowinkę taką porządną i tak mu zaśmakowała, taka, tak, dobrze, tak, tak, no ty moje kochanie. Nie widać go, bo tak ciemno już. On tu siedzi ze mną, jak się cieszy, tak, tak, tak mordkę tak otwiera. No. Na, na, na tym naszym spotkaniu, to było w Chorzowie, była Hania e, z Tarnowskich Gór i Hania, pozdrawiam Cię, Haniu, serdecznie, jest taką psiarą, kociarą i ma u siebie mnóstwo zwierzaczków. E, I ma też pieska, ma kotka. E, I o, jak go przestałam głaskać, to już łapką mnie tarmosi, żeby go głaskać. Tak. Głaskam cię, głaskam cię, głaskam cię. Nie widać, że cię głaskam, ale cię głaskam. I właśnie tak ją Karli tam polubił, tak się do niej tam przymilał, takie zaloty do niej <laughs> tworzył. Także też Hania jest bardzo taką osobą wrażliwą na cierpienie zwierząt, kocha zwierzęta i widać to po prostu w jej każdym słowie, ruchu. No. Że, że te zwierzęta są dla niej bardzo ważne. No i Karli, no daj mi troszeczkę spokoju, później się pogłaskamy, pójdziemy sobie do łóżeczka, będziemy sobie leżeć. No. I tak śpimy, on mi tak nosek tak w szyję, tak wtula i tak mi chucha na tą szyję tam. Czasem jak mu się coś śni, to tak takie robi, takie, tak, tak, tak piszczy przez sen. No. Ale zawadiaka jest straszny, wszystkie psiaki by atakował, oprócz suczek. Suczek nie atakuje. Prawdziwy dżentelmen. <laughs> Lubi tak suczki. Dobrze, kochani, życzę wam dobrej nocy. Ja sobie tu jeszcze trochę posiedzę, popatrzę, po, popodziwiam naturę w nocnej odsłonie. No i tyle, tyle. A dzisiaj aż trzy filmiki dla was nagrałam. Dobrze, to wszystko. Pozdrawiam was jak zwykle bardzo serdecznie i życzę spokojnej nocy.